A Bugi, mam takie pytanie, takie wiesz, takie, prawda, przyjacielskie, takie, prawda, no.
No dawaj.
Takie wiesz, czekaj, czekaj.
No kurwa, zadaj.
Jakby od tego zależało twoje życie.
Kurwa.
Chapnąłbyś do ryja kutasa?
Nie. Wolałbym umrzeć.
A jakby na przykład zależało od tego moje życie, to czy byś mnie uratował i byś mi kolbę?
Jakim chujem miałby ci to życie uratować?
No nie wiem, no załóżmy, wiesz, tak hipotetycznie.
No, daj mi hipotetyczny scenariusz.
Ale ukąsił mnie wąż w penisa i musisz mi, wiesz, ojebałem, żebym przeżył.
No sam sobie kurwa wolisz. No to zawołam osobę trzecią, żeby ci opierdoliła kolbę.
No nie mogę. Ale nie, no właśnie, jesteśmy tylko dwójkę, jesteśmy na bezludnej wyspie. No.
Kanibali bym poszukał, żeby ci opierdolili kutas.
Ale no bezludnej wyspie, nikogo tam nie ma poza nami, rozumiesz?
Co zadajesz mi za pytania?
Czy pozwolisz mi umrzeć, czy ja
Uciąłbym ci kuta nożem po prostu.
Ale toksyna się rozprowadza po całym ciele.
No ale nie zdążyłaby.
No. What?
Jakbym chyba szybko kurwa by ci upierdolił wąż, to by nie przeszła toksyna.
Ale wiesz, tak nie działa.
Przecież to się nie rozprzestrzenia.
No rozprzestrzenia się przecież kurna w twoim organizmie chwilę się to rozprzestrzenia, no.
No właśnie nie.
To nie jest tak, że uwalisz jakąś część, to i ten.
Jak cię wąż upierdoli, to chwilę potrwa, zanim to się
To zombie mnie ugryzło w i umarło od razu, bo ten... Musisz zrobić mi loda, żebym wyzdrowił.
<laughs> Kurwa, to ci nie zrobię.
Czyli umieram.
No co ci poradzę.
Weź mu Dawid jebnij, bo ja mu jebnę zaraz.
No to jebnij, no. Już pamiętam, jak kiedyś kurwa rozmawialiście o rowerze.
Nie wiem.
Może to znowu spróbuję porozmawiać z tobą o rowerze albo pedale.
Jesteś może częścią od roweru? Ta, jestem łańcuchem.
O, Paweł, mam pionka dla ciebie, grubasie, hamburger. O, ja jestem wysoki jak wieża, to sobie wezmę wieżę.
Jestem samochodem, bo jestem szybki.
Chyba opóźniony w rozwoju.
Ja jestem wieżą.
Dawaj.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha. Tak, to jest mój...
Jaki był najdłuższy czas, jaki wytrzymałeś podczas seksu, panie Piotrze Gryfinie?
Co? A ja
To?
A to ja mam inne pytanie.
mam inne.
Co? To jest inne pytanie.
Ja mam inne.
To jest inne pytanie.
What? A jakie wy macie? Jaki typ ubrań lubisz widzieć na swoim partnerze najbardziej?
Żadne.
Czy zazdrość może być brana jako pozytywna emocja?
Może, może.
Dlaczego? Wytłumacz nam to.
No ponieważ jak jesteś w związku z drugą osobą i czujesz się zazdrosny, to pokazuje, jak bardzo tej osobie zależy na tobie.
O.
Czekaj, powtórz, bo się nie słyszałem. No.
Na pierdolę.
Co jest twoją ulubioną platformą do gier? Osobiście uważam, że jest to komputer, ale może to się niedługo zmienić, ponieważ mam też PlayStation, więc bardzo możliwe, że PlayStation będzie moją ulubioną platformą, ponieważ będę mógł sobie położyć dupę i będę mógł sobie grać na kanapie.
Jesteś kurwa normalny?
Jezu, on będzie gejem.
No.
Dawid, jesteś gejem. Chcesz przyjść...
<laughs> Nie no, to jest fajne się
Nie, Dawid.
Czy na PC też możesz się położyć, kurwa?
położyć na kanapę. Ale na kanapę się nie położysz z PC-tem, jak siedzę
No.
No jak nie?
Jak to nie?
w biurze.
Tak nie.
A, przepraszam, ja ci postawię, czekaj, rzucaj.
Ej! A.
Ale rzuć to czarną, czemu białą, kurna, rasist? Gra, która ci najbardziej zawiodła, w jaką zagrałeś.
Najbardziej? Vrchat.
Czy myślisz, że oglądasz za dużo porno? Nie.
Za mało.
Nie, a ile oglądasz?
3 dziennie to my...
Porno nigdy za wiele, wiesz jak to jest, słuchaj, no.
Czyli ile oglądasz?
Trochę, ile?
No powiedz.
Liczba.
A nie wiem ile kurna się ogląda, no na pewno nie dziennie, kurna. Raz na jakiś czas.
No ale ile oglądasz ty, kurwa?
No ile ty?
Nie wiem, no przecież jak ja liczę, kurwa,
Nie
No liczy.
no.
wiesz.
Co ty, jak to nie liczysz? Ty masz notatnika?
A ty liczysz, kurwa, takie rzeczy?
Oczywiście mam kurwa notatnik.
Dobra, kurwa.
No kto nie?
Co jest dla ciebie ważniejsze? Piersi slash, prawda, klatka piersiowa czy dupa?
Tak.
No mów.
Tak.
Jakie są twoje w obecnej sytuacji top 3 cele krótkodystansowe, w sensie, które są do osiągnięcia?
Schudnąć, schudnąć i schudnąć.
<laughs>
Kurwa. <laughs>
Wszystkim pójść do krawca.
No, no, nie no.
Spierda.
No powiedz, no powiedz, no!
On mnie pochłania.
Gdzie? A.
Czy jesteś zainteresowany w jakikolwiek sport, nieważne czy uprawiasz go, czy oglądasz?
Sport? Sport?
O?
No widzisz, kurwa?
Czekaj. Gdzie to?
Sport.
Aha. Aha.
Czyj głos z tego pomieszczenia podnieca cię najbardziej?
Co tu jest? Nie musisz ukrywać, że ja, no możesz to po prostu powiedzieć.
Co?
Czyj
A dajcie głos.
Hał.
O kurwa.
chłopcu z ludzi, którzy teraz grają, kogo byś chciał, prawda, obmacać i w ogóle?
O. Mysiek.
Ciebie.
Patrz ile ciała jest do obmacywania mordeczką.
Do kochania.
Podejdę nawet do ciebie. A.
<laughs> Jak się skrada.
Hej.
<laughs> Dawaj, Paweł.
A, ale ty naoliwiony jesteś, seksiaku.
Pierdalaj.
Chodź, pokażę ci.
O, czy kiedykolwiek przypałeś na oglądaniu porno?
Albo przyłapałeś kogoś innego.
Kiedykolwiek co?
Tak.
Pamiętam w gimnazjum, jak szedłem sobie do klopa kloca postawić. Jedne drzwi były uchylone. To, co tam wtedy zobaczyłem, było nieuniknione, jak i szybkie. Zobaczyłem węża. Ale takiego skurwysyna węża. Na pewno większy niż mój.
Był wciągany z umywalki?
Chłop po prostu kapucyna trzepał przy otwartych drzwiach. Jak największy psychopata. Wtedy mu pomogłem.
Aha.
Twoja ulubiona pozycja całowania się. <laughs> The fuck?
Pozycja, żeby było gdzie, to byłoby łatwiej.
No gdzie? No powiedz gdzie.
No jak to ulubione?
No gdzie? No powiedz gdzie.
W sumie jakoś należąco najwygodniej, bo to stać nie trzeba wtedy.
Jaka była najdziwniejsza rzecz, jaką zrobiłeś podczas stosunku?
Kurwa, łóżko się zawaliło, nie wiem.
Czemu się zawaliło łóżko?
Zawaliło się?
Co ty zrobiłeś? Się łóżko zawaliło, kurwa, mać, te przeciąłeś nóżki, kurwa.
Tak.
Rzucasz ją na łóżko, ono się rozpierdala.
Rzut.
No kurwa, deski są chujowo spięte trytytkami, bo stelaż jest chujowy.
Jakie jest najdziwniejsze miejsce, gdzie uprawiałeś seks?
Wiecie, jak są te takie niedokończone domki, które się buduje.
Co?
<laughs> No to... <laughs>
Co?
No bo jak masz
Ja
Na budowie?
budowę?
Na
pierdolę.
Tak.
budowie? Jo!
Dobra, to skończyliśmy, wygraliśmy. Brawo.
Patelnia, patelnia, patelnia. Patelnia, mogę na tobie zrobić moje jajka?
O, to powiedz jej, że weźmiesz ją na kolejkę, przewieziesz ją na kolejce.
Ale zajebisty tekst, ej, wezmę cię, przywiozę na kolejce.
<laughs> Na swojej kolejce.
Zajebisty tekst, o, na mojej też.
Na swojej kolejce. A potem się dziwi, kurwa, czemu nie mam dziewczyny? Czemu? Daj mi Instagrama do filmu, bo nie mam dziewczyny, kurwa.
Piłka, piłka, robisz lód czy nie? Tak.
Dosłownie krótka, jakby co.
Wielkie berło ze swojego... Co? To nie ta scena, sorry, pomyliłem się.
Kurwa, on zrobił lód. Co teraz?
Prosi, patrz jak prosi.
Nigdy tak daleko nie doszedłem!
Patrz.
Nigdy nie byłem tak daleko, co dalej się robi? Pomóż!
No nie wiem, kurwa, ja też tam nie byłem.
Nieważne, czy sami, czy sami. Weź moje pączki!
O!
Czemu ja tam byłem? Przecież kurwa.
A, ile rzuciłeś? 7?
No. A.
Gdzie ty podbuntowałeś tutaj aż?
Bo ja czarodziej jestem.
<laughs> Jak głośny jesteś podczas seksu?
Brzmisz jak totalny creep, który jest po prostu popychany w tej chwili, nie?